Witajcie. Mentorki nie mają już możliwości pozostawienia w Rozalinie całej waszej grupy. Cóż, ostatecznie wygrać projekt Lady może tylko jedna z was.
Pani Matyldo, Pani Julio, to o paniach rozmawiałyśmy najdłużej.
Julia, mam wrażenie, że wczoraj trochę zapomniałaś o swoich koleżankach. Matylda, jeśli poddajesz się przy takich wyzwaniach jak wycieczka w góry, to w jaki sposób chcesz stawić czoła kolejnym, dużo poważniejszym wyzwaniom?
Mówię to z dużym smutkiem, bo w tym tygodniu projekt Lady opuści ktoś, kogo bardzo polubiłyśmy. Pani Julio, mówię o pani.
Julia, dziś opuszczasz projekt Lady, ale tak jak pozostałe dziewczyny, pamiętaj, że jesteś zwycięzcą. To jest początek czegoś nowego w twoim życiu.
Someone told me it was easy, but I've seemed to find it hard. I'm an audience to grievance, 'cause I've struggled with my
Wydaje mi się, że jestem silniejszą osobą. Takie rzeczy naprawdę bardzo umacniają mi charakter i ogólnie siebie, co nie?
You tie me down. You know my foundation in this, this tired town. Just like a string, you tie it down.